Well, you ain't answering your phone.
Nie odbierasz telefonu.
I'm in a cab on my way there.
Jadę do ciebie taksówką. Zejdź z pokładu.
If you step off the boat, I'm gonna beat your ass. This is Banjo talking. Okay? If he steps off the boat, I'm gonna slap.
Stłukę go na kwaśne jabłko.
Guess who's here?
Kogo tu mamy?
I don't want a fist fight. I don't want my stuff to get broken into.
Wolałem uniknąć walki na pięści i demolki,
So
więc zadzwoniłem na policję.
I grabbed the police and brought them down here. That's that.
What your concern is right now is right now my rights have been violated because that man has put his hands on my belongings.
O co chodzi? Naruszono moje prawa. Ten człowiek dobrał się do mojej własności. Zróbcie coś.
You understand that? But you're not doing anything about that.
Proszę zabrać swoje rzeczy z kutra.
So what you should be doing, though, is your job.
Wykonuj swoją robotę, człowieku. Co robisz?
Having a beer, dude.
Piję piwo.
What, you ain't never seen a guy drink a beer on a boat before?
Na kutrze? Nie widziałeś faceta z piwem na pokładzie? Myślałem, że nie wolno.
It's all out when you get
Mam to gdzieś.
going and having a cocktail.
Wyleciałem z roboty, bo poszedłem na jednego drinka.
Whatever.
Why are we getting fired?
Za co nas wyrzuciłeś?
You, you disobeyed a direct order.
Za nieposłuszeństwo. To znaczy,
Direct order.
Who told you could go drink? There's no drinking.
nie ma zgody na picie na kutrze. Skąd wiedziałeś, że pijemy?
How do you know we were drinking?
Okay, let me ask you this, officer.
Chciałbym o coś zapytać.
Why are you talking to them?
If I tell you to go,
Ze mną rozmawiasz.
Talk to me.
you know what? You arguing with me right now is, is just a, yeah, see?
Przestań się stawiać. Nie ty tutaj rządzisz.
You think, you think that you're in charge of my boat.
I'm not in charge, dude.
Yeah, I know.
Tego nie powiedziałem, ale wybrałeś picie.
You made your choice to continue drinking.
You're the worst skipper I've ever seen in my life, Jake.
W życiu nie pracowałem pod tak złym szyprem.
Thank you.
Wielkie dzięki.
And you know that's true in your head.
Wiesz, o czym mówię?
You see that look you gave me? Yes, sir.
Who, who rebuilt the boat?
Sorry, officer.
Idziemy.
Yes, sir. Yes, sir.
Tak jest.
Get him out of here.
Proszę go zabrać, dlatego wyleciał.
That's why he's gone. If they want to go party, then go party and don't show back up to the boat.
Chcą imprezować? Niech imprezują i nie pokazują się na kutrze.
They made their choice to stay drinking.
Dokonali wyboru.
I have to lay down the law.
Ja ustalam tu zasady.
Sucks.
Jake wyrzucił z pracy dwóch poławiaczy i mechanika, tym samym stracił załogę.
I am forced as a captain to do my job and I and make decisions that are best for the boat, and that was the best decision for the boat.
Jestem szyprem i muszę podejmować odpowiedzialne decyzje. To było najlepsze, co mogłem zrobić.
Unfortunately, for my own dreams and obtaining a boat, it doesn't work.
Niestety komplikuje to moje plany związane z kupnem kutra.
It might not work because this is costing me money.
To była kosztowna strata.